Wieczorem pierwszego maja dwa tysiące szesnastego roku mama Natalie, Margaret, nie może skontaktować się ze swoją córką. Jest to o tyle nietypowe zachowanie, że kobieta zaczyna się niepokoić. Ostatni kontakt z Natalie miała rano, gdy ta przyjechała po dzieci i zabrała je do swojego domu w Milton Keynes w Wielkiej Brytanii. Natalie była wówczas w separacji ze swoim partnerem Paulem. Para nadal mieszkała razem, ale jedyne co ich łączyło to właśnie dzieci. Margaret skontaktowała się z byłym partnerem córki, by dowiedzieć się, co takiego robi Natalie, że nie potrafi oddzwonić czy napisać es em es-a. Paul natomiast zaskoczył Margaret swoją odpowiedzią, mówiąc, że Natalie wyjechała. Natalie urodziła się w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku. Była jedną z piątki rodzeństwa, miała dwóch braci i dwie siostry, siostry Kerry i Joannę, a także braci Stevena i Seana. Była najmłodsza z całej piątki, przez co była oczkiem w głowie rodziców. Zawsze była faworyzowana, ponieważ pozwalano jej na więcej. Natalie jako bardzo młoda dziewczyna wyszła za mąż. Było to jej pierwsze małżeństwo, ale nieudane, nie przetrwało. Para miała ze sobą córeczkę. W dwa tysiące siódmym roku poznała Paula Hemminga, który początkowo był jej dobrym znajomym, ale ich relacja rozwijała się bardzo szybko. Natalie wówczas pracowała w salonie Mercedesa, a Paul miał swoją własną firmę, która zajmowała się sprzedażą dywanów. Para niemalże od razu zamieszkała razem i siostra Natalie wspominała, że nie wie, dlaczego jej siostra podejmowała tak pochopne decyzje, ale najprawdopodobniej było to spowodowane ogromną miłością, jaką obdarzyła Paula. Mężczyzna stał się ojcem dla jej córki z pierwszego małżeństwa. Co więcej, dziewczynka uwielbiała spędzać z nim czas i bardzo go kochała. Była oczkiem w jego głowie i doskonale o tym wiedziała. Paul miał mieszkanie, samochód, dobrą pracę. Był idealną partią na męża. Z czasem miał z Natalii dwójkę własnych dzieci, córkę i syna. Jednak rodzina Natalii nigdy nie polubiła Paula, nie czuli od niego dobrej energii, mieli wrażenie, że nie jest z nimi szczery. Rodzice przeczuwali, że może źle traktować ich córkę i że tak naprawdę nie będzie z nim szczęśliwa, ale Natalie była tak zakochana i tak bardzo chciała z nim być, że nie zwracała uwagi na to, co myślą inni. Jedno z pierwszych dziwnych zachowań mężczyzny można było zauważyć jeszcze przed zaplanowanym ślubem. Natalie marzyła o prawdziwej rodzinie, o wielkim domu, małżeństwie czy dzieciach. Były to naprawdę ważne aspekty jej życia. Nie wyszło za pierwszym razem, ale wierzyła, że tym razem się uda. Paul oświadczył się Natalie i dziewczyna była wówczas przeszczęśliwa, bo jej marzenie się spełniło. Odliczała dni do ślubu, zaprosiła gości.
Wynajęto salę. Jednak w dzień wydarzenia, gdzie już wszystko było dopięte na ostatni guzik, Paul zadzwonił, odwołał wszystko, wszystkie zaliczki przepadły, trzeba było odwołać gości. Co więcej, o tym odwołanym ślubie Natalie dowiedziała się jako ostatnia. Złamał jej tym serce i mimo że do ślubu nigdy nie doszło, dziewczyna tak bardzo chciała być jakoś powiązana z Paulem, że przejęła jego nazwisko. Gdy na świecie pojawiła się dwójka ich wspólnych dzieci, Natalie zaczęła być bardzo źle traktowana. Zresztą nie tylko ona, bo jej córka z pierwszego małżeństwa także. Kobieta wiele razy próbowała uciec, ale Paul zawsze ją odnalazł, obiecywał, że się zmieni. I w dwa tysiące szesnastym roku Natalie powiedziała dość. Nie chciała więcej tkwić w związku, w którym była zerem, w którym nic nie znaczyła. Paul zgodził się na rozstanie, ale mimo tego, że nie byli już razem, mieszkali pod jednym dachem, ponieważ takie wyprowadzenie się nie było takie proste. Gdy pierwszego maja mama nie mogła skontaktować się z Natalie, zaczęła się martwić. Miała z córką relację przyjacielską, zazwyczaj wszystko sobie mówiły, rozmawiały codziennie. Mógł to być nawet jeden S M S, by tylko dowiedzieć się, czy wszystko w porządku. A tutaj cisza. I ta cisza trwała kilka dni. Co więcej, Natalie nie rozstawała się ze swoim telefonem, więc mama martwiła się podwójnie. Skontaktowała się ze starszą siostrą Natalie, Joanną, i zapytała, czy miała kontakt z trzydziestojednolatką, ale siostra także od kilku dni z nią nie rozmawiała. Joanna postanowiła sprawdzić osobiście, co się dzieje. Z kuzynem pojechała do domu Natalie i od razu zauważyła, że jej samochód stoi przed domem. Paul powiedział, że Natalie wyjechała, że musiała sobie wszystko poukładać i obiecała, że za kilka dni wróci do dzieci. Mężczyzna nie chciał ich nawet wpuścić do domu, ale kuzyn siłą dostał się do środka. Oprócz samochodu trzydziestojednolatki nie było po niej żadnego śladu. Dla Joanny było to nieprawdopodobne, że zostawiła z Paulem dzieci na tak długi czas. A po drugie, jak mogła gdzieś wyjechać, nie poinformować rodziny, nie skorzystała z samochodu, nie skorzystała z karty kredytowej. Wszystko było podejrzane, więc rodzina od razu postanowiła zgłosić zaginięcie, a jej mama od razu powiedziała funkcjonariuszom, że zapewne jej partner Paul wie, co się stało. Kobieta opowiedziała całą historię od początku do końca, ponieważ funkcjonariusze pytali o to, co Natalie robiła w ostatnich dniach, jakie miała relacje z partnerem. I trzydziestego kwietnia dwa tysiące szesnastego roku Natalie zawiozła dzieci do swojej mamy. Syn miał wówczas sześć, a córka trzy lata. Trzydziestojednolatka, odkąd rozstała się na dobre z Paulem, zaczęła żyć na nowo. Chciała odnowić swoje życie towarzyskie. Swojej mamie i rodzeństwu powiedziała, że zostawia dzieci, bo idzie na spotkanie ze znajomymi z pracy.
Tak naprawdę planowała spotkać się tylko z Simonem, kolegą z pracy, który wpadł jej w oko jakiś czas temu. Mężczyzna często pomagał jej przy pracy, bądź z dobrego serca sam od siebie przyniósł kawę czy herbatę. I w nocy z trzydziestego kwietnia na pierwszego maja jej trzyletnia córka miała problemy ze snem. Dlatego jej mama Margaret powiadomiła ojca dziewczynki, Paula. Nie chciała przeszkadzać córce, a wiedziała, że Paul i tak jest w domu, więc będzie mógł przyjechać po małą. I faktycznie Paul przyjechał po córkę, ale szybko zauważył, że samochód jego byłej partnerki stoi pod domem jej matki, ale w środku jej nie ma. Zapytał Margaret o to, gdzie jest Natalie, a kobieta odpowiedziała zgodnie z prawdą, jaką usłyszała od córki, że poszła na spotkanie ze znajomymi z pracy. Następnego dnia Natalie przyjechała po pozostałą dwójkę i wyruszyła do domu. Od tamtej pory nie było z nią żadnego kontaktu. Siostra Natalie opowiedziała policjantom, jakim człowiekiem był Paul dla jej siostry. Na początku był idealnym partnerem, był jedenaście lat starszy, ale Natalie to nie przeszkadzało. Zakochała się. Doceniła to, że akceptuje dziecko z poprzedniego małżeństwa. Gdy się oświadczył pierścionkiem za dwa i pół tysiąca funtów, była przeszczęśliwa. Paul powiedział wtedy, tylko śmierć może nas rozłączyć. Jednak z czasem każde jego zachowanie sprawiało Natalii ból i cierpienie. Po pierwsze, odwołał ślub. I po drugie, nie pojawił się na chrzcinach swojego dziecka, co sprawiło, że Natalie cierpiała. Paul z każdym dniem stawał się coraz bardziej zaborczy, zazdrosny, agresywny w stosunku do trzydziestojednolatki. Na przykład dawny znajomy złożył jej życzenia urodzinowe. Paul wściekł się tak bardzo, że wyrwał jej telefon, po czym rzucił w twarz. I na twarzy Natalie pojawiła się krew. Kobieta była przerażona, prosiła, by zabrał ją do szpitala, ale mężczyzna odmówił. Na dodatek, by jeszcze bardziej pokazać swoją dominację, rzucił się na nią i złapał ją za szyję. W końcu stwierdził, że dobra, mogę cię zabrać do szpitala, ale w samochodzie całą drogę groził, że jeżeli komuś powie, co tak naprawdę się stało, to pożałuje. Mówił, że ma powiedzieć, że jej zbita twarz jest wypadkiem. Dlatego kobieta na pogotowiu nie powiedziała prawdy, bo tak naprawdę bała się o siebie i dzieci. Wolała zostawić to tak, jak jest. Jednak jakiś miesiąc później zdecydowała się pójść na policję. Przyznała, że to przez partnera była na pogotowiu.
Że uderzył ją w twarz telefonem, a później położył dłonie na jej szyi. I nie wiadomo dlaczego, ale kilka tygodni po złożeniu zawiadomienia kobieta odwołała swoje zeznania i stwierdziła, że Paul nie miał z tym nic wspólnego. Zapewne została do tego zmuszona. Przemoc psychiczna i fizyczna w tym związku zaczęła się już w dwa tysiące siódmym roku, kilka miesięcy po tym, jak zostali parą. Ale Natalie wierzyła, że Paul się zmieni, że jak pojawią się dzieci, to wszystko się ułoży. Ale tak jak mówiłam, prawdziwy koszmar zaczął się dopiero po narodzinach dzieci. Paul kontrolował każdy ruch Natalie, sprawdzał jej telefon, sprawdzał, z kim się spotyka. Często posądzał o zdradę. Stosował także przemoc ekonomiczną. Mimo że Natalie pracowała tak samo jak on, to on zarządzał pieniędzmi, decydował, czy może sobie coś kupić, czy nie. Decydował praktycznie w każdej kwestii ich wspólnego życia, a kobieta nie miała nic do gadania. Starsza córka Natalie z poprzedniego małżeństwa wspominała, że wiele razy była świadkiem kłótni pomiędzy mamą a Paulem i pewnego razu stała między nimi, słuchała tych wszystkich wulgarnych słów, widziała, jak Paul rzuca różnymi przedmiotami, a później kazał jej to wszystko posprzątać. Dziewczynka wiele razy przez te kłótnie nie spała w nocy, nie mogła się skupić na zajęciach w szkole, bo chodziła niewyspana. Taki opis małżeństwa dla śledczych nie wróżył nic dobrego. Funkcjonariusze postanowili pojechać do domu pary i porozmawiać z mężczyzną. Paul zachowywał się dziwnie, powiedział to samo co siostrze Natalie, że kobieta wyjechała, bo musiała odpocząć od wszystkiego i wszystkich. Gdy poproszono go o telefon komórkowy, kategorycznie zaprzeczył, mówiąc, że przecież nie może oddać telefonu, bo Natalie może w każdej chwili zadzwonić. Tak samo nie wyraził zgody na to, by sprawdzić dom na górze, bo uważał, że to niepotrzebne i że niepotrzebnie dzieci zostaną obudzone. Takie zachowanie partnera sprawiło, że został aresztowany i podczas przesłuchania cały czas utrzymywał swoją wersję, że Natalie wyjechała, ale za kilka dni wróci. Tylko tym razem dodał coś jeszcze, czego siostrze i kuzynowi wówczas nie powiedział. Według Paula powód wyjazdu był dość wstydliwy, więc opowiedziała wszystko właśnie jemu, bo jemu ufała najbardziej. Rzekomo Natalie podczas spotkania z Simonem miała zostać brutalnie wykorzystana. Simon miał dobierać się do niej, ona próbowała z tym walczyć, ale nie udało się, więc mężczyzna dopiął swego.
Natalie miała powiedzieć Paulowi, że była to najgorsza noc jej życia. Mężczyzna przyznał, że wiedział, że jego była partnerka z kimś się spotyka, ale akceptował to, bo przecież razem podjęli decyzję o rozstaniu. To, że Natalie zwierzyłaby się z czegoś takiego Paulowi, dla rodziny było niewiarygodne i od razu zapaliło czerwoną lampkę. Natalie już nie chciała z nim być, nie chciała mieć z nim nic wspólnego, łączyły ich dzieci i przeszłość z nim chciała oddzielić grubą kreską. Chciała zacząć od nowa. Co więcej, ta wersja bardzo szybko została obalona i wyszły pierwsze kłamstwa podejrzanego. Natalie tuż po spotkaniu z Simonem pisała do swojej najlepszej koleżanki. Wspominała, że wieczór był super, że Simon jest czarujący, że została na noc, że współżyli ze sobą kilka razy i nawet w tym temacie się dogadali. Trzydziestojednolatka była przeszczęśliwa. Po spotkaniu pisała także do Simona, że tęskni za jego dotykiem, zapachem, że jest cudowną osobą, że cały czas o nim myśli, że jest szczęśliwa. Simon natomiast pisał do Natalii po upojnej nocy, że leży sam w łóżku i jedyne, czego mu brakuje, to jej obecności, że jest nią oczarowany. Między tą dwójką rodziło się naprawdę mocne uczucie. Wersja Paula o skrzywdzeniu Natalii przez Simona była kłamstwem, ponieważ odnaleziono nawet nagrania z monitoringu, gdzie widać, jak Natalie się uśmiecha, widać, że jest szczęśliwa. Nie wyglądała na skrzywdzoną. A swoją drogą, gdy o nagraniach z monitoringu mowa, to dzięki nim wyszło na jaw kolejne kłamstwa Paula, ponieważ mężczyzna zeznał, że w nocy z pierwszego na drugiego maja spał i nie wie, gdzie pojechała jego partnerka. Jednak na nagraniach z monitoringu widać samochód o takich samych numerach rejestracyjnych około godziny dwudziestej drugiej. Później samochód widoczny jest około trzeciej w nocy, więc Paul nie spał tak, jak zeznawał. Oczywiście nie widać dokładnie osoby, która prowadziła wówczas auto, jednak śledczy są przekonani, że był to Paul, który najprawdopodobniej niestety jechał ukryć ciało Natalii. Postawiono mu zarzut odebrania jej życia. Mężczyzna nie przyznawał się do winy, zadał nawet takie pytanie, czy odnaleziono ciało Natalii, skoro stawiają mu takie zarzuty, bo według niego nie ma ciała, nie ma sprawy. Tutaj to wszystko nie było jednak takie proste, ponieważ samochód Paula był na nagraniach od godziny dwudziestej drugiej i tak różne kamery go łapały, ale niestety pomiędzy takim ostatnim nagraniem a pierwszym w pewnym momencie jest dwie godziny przerwy. Tak jakby Paul wiedział, jak je omijać i w te dwie godziny mógł ukryć ciało dosłownie wszędzie. Śledczy bali się, że kobieta nigdy nie zostanie odnaleziona. Gdy Paul przebywał w areszcie, postanowiono przesłuchać być może jedynych świadków zdarzenia. Mam tu na myśli dzieci pary i syn powiedział coś, Co zszokowało wszystkich. Chłopczyk miał dopiero sześć lat, więc nie rozumiał tego, co wówczas zobaczył. Tłumaczył sobie to wszystko na swój sposób. Zeznał, że spał, ale obudził go huk, jakby jakaś wielka piłka była odbijana o podłogę. Wystraszył się, zszedł po schodach i widział swoją mamusię, owiniętą w koc. Był przekonany, że śpi. Niestety, jak już się domyślacie, rzeczywistość była zupełnie inna. Tragiczna, brutalna. Chłopczyk widział Natalie, gdy ta zapewne już nie żyła, a Paul owinął ją w koc, by móc ją wywieźć i ukryć. Co więcej, chłopczyk widział, jak jego tata sprząta mieszkanie, a dokładnie podłogę, dosłownie ją szorował. Z salonu zniknął czerwony dywan, a gdy syn spytał Paula, gdzie jest dywanik, mężczyzna odpowiedział, że zabrał go do swojej firmy, ponieważ potrzebował czyszczenia. Dzięki zeznaniom sześcioletniego chłopca śledczy mieli <laughs> takiego jakby świadka zdarzenia, świadka zacierania śladów. Postanowiono dokładnie sprawdzić salon Natalii i Paula. No i Paul, mimo szorowania podłogi, mycia jej kilka razy ostrymi środkami, nie domył wszystkich śladów. Odnaleziono ślady krwi na podłodze, na małym stoliku do kawy, a także w samochodzie mężczyzny, co świadczyło o tym, że w tamtą noc, gdzie obejmowały go kamery, faktycznie pozbywał się ciała swojej partnerki. Próbowano skazać Paula za odebranie życia bez odnalezienia ciała, ponieważ dosłownie wszystko wskazywało na niego, wszystko przemawiało przeciwko niemu, ale takie procesy są ciężkie, ponieważ nie ma jednego tego najważniejszego dowodu w sprawie. Trzy tygodnie po zaginięciu z funkcjonariuszami skontaktował się pewien rolnik i dopiero nastąpił ogromny przełom w sprawie. Ten rolnik, czterdzieści mil od domu pary w Chandler's Cross, odnalazł ciało w dużym stopniu rozkładu. Oczywiście śledczy szukali ciała cały czas, ale tak jak mówiłam, ciężko było określić dokładne miejsce i tak naprawdę nie było wiadome, gdzie szukać. Rolnik powiedział, że nie wie, czy to kobieta, czy mężczyzna, ale śledczy przypuszczali, że to musi być zaginiona Natalie, ta Natalie zaginiona od kilku tygodni. Poinformowano rodzinę i badania D N A potwierdziły, że to trzydziestojednoletnia Natalie Hemming. Dla rodziny był to ogromny cios, ponieważ mieli nadzieję do ostatniej chwili, chociaż przeczuwali, że minęło już zbyt wiele czasu na szczęśliwe zakończenie tej sprawy. Mężczyzna, który odnalazł ciało trzydziestojednolatki, wykonywał różne czynności na farmie i nagle poczuł odór, obok którego nie mógł przejść obojętnie. Dokładnie wytropił miejsce, zaczął kopać i odnalazł.
Ciało pozbawione ubrań leżało twarzą do ziemi, gdy Simon pisał wiadomości do swojej ukochanej, by ta się odezwała i powiedziała, że wszystko dobrze. Ona wówczas nie odpisywała, bo już nie żyła. Jej wieloletni partner i ojciec jej dwójki dzieci odebrał jej życie w brutalny sposób. Paul zapewne porzucił Natalie bez ubrań, by śledczy mieli problem z jej identyfikacją. Często w niektórych sprawach jest tak, że bliscy poznają ofiarę na przykład po butach, a badania D N A są tylko potwierdzeniem, że to ta dana osoba. Gdy Paul dowiedział się, że Natalie została odnaleziona, przyznał się, że odebrał jej życie. Jednak podkreślił, że to, co się wówczas wydarzyło, było wypadkiem. Mężczyzna wyjaśnił, że Natalie wróciła do domu, doszło między nimi do awantury, a on w złości złapał za to, co miał pod ręką i rzucił. Zauważył, że krwawi, że przestała się ruszać. Przyznał, że nie chciał odebrać jej życia, ale gdy zobaczył, że przestała oddychać, wpadł w szał, wpadł w panikę, wiedział, że podejrzenie padnie na niego, bał się więzienia, bał się tego, że zostawi dzieci. Uważał, że stracili już matkę, nie mogą stracić też i ojca. Ale nikt nie wierzył w jego wersję. Paul miał motyw, by odebrać życie Natalii. Zazdrość. Pamiętacie, jak dawał jej pierścionek zaręczynowy? Powiedział, tylko śmierć nas rozłączy. Mężczyzna niby zgodził się na rozstanie, ale myślał, że będzie tak jak zawsze, że Natalie i tak do niego wróci. A tutaj kobieta znalazła sobie kogoś, kto ją pokochał, szanował. Paul nie mógł tego znieść, dlatego gdy wróciła do domu z dziećmi, poczekał, aż dzieci pójdą spać i odebrał jej wówczas życie. Sekcja wykazała, że Natalie miała obrażenia na głowie i ramieniu, co mogło sugerować, że Paul w złości zaczął ją kopać i okładać pięściami bez opamiętania, czym najprawdopodobniej doprowadził do utraty jej życia. Mówię najprawdopodobniej, ponieważ po takim czasie osoba przeprowadzająca sekcję nie mogła w stu procentach stwierdzić przyczyny zgonu Natalii. Ślady na ramieniu trzydziestojednolatki najprawdopodobniej były to ślady obronne, ponieważ gdy Paul atakował ją w głowę, ona próbowała się bronić. Mężczyzna od lat stosował przemoc wobec ofiary, ale tamtego dnia dał całkowity upust swoim emocjom, zazdrości. Twierdził, że skoro nie możesz być moja, to nie będziesz nikogo innego. Podczas procesu wyszło na jaw, że Natalie prosiła o pomoc kilka razy, jak nie policję, to organizacje stworzone do tego, by pomagać kobietom, które zmagają się z przemocą domową. I na policję przez cały związek zgłosiła się trzy razy i nawet raz nikt nie zainteresował się jej sytuacją w domu. Fakt, ona odwoływała swoje zeznania, ale mimo wszystko, jeżeli to się powtarzało, to należało to wszystko sprawdzić, a nie olewać sprawę. Organizacja natomiast przydzieliła Natalii osobę, która miała jej pomóc z sytuacją w domu, ale Natalie nie stosowała się do wszystkich zaleceń. Również nikt tego nie sprawdził. Natalie być może wiedziała, że jest obserwowana przez Paula, albo mężczyzna wiedział, że korzysta z pomocy i wywierał na niej presję, by zrezygnowała z pomocy, tak samo jak nakłaniał ją, a raczej groził, by odwoływała swoje zgłoszenia na policję. I jak to bywa w takich sprawach, oczywiście przyjrzano się, jakie prawo obowiązuje i dopiero jak wydarzyła się tragedia, zmieniono przepisy, które mówią, by nie pozostawiać takich osób samych sobie, że nawet jak ta osoba unika tej pomocy, ale przychodzi już któryś raz po pomoc, to bardziej się nią zainteresować. Paul podczas procesu nie wykazywał żadnej skruchy i został skazany na dożywocie z możliwością wyjścia na wolność po dwudziestu latach. Po ogłoszeniu wyroku przed opuszczeniem sali spojrzał na najbliższych Natalii i patrząc im prosto w oczy powiedział, że gdy to robił, to każda sekunda sprawiała mu przyjemność. Jeszcze ten ostatni raz chciał zadać taki ogromny ból najbliższym trzydziestojednolatki. Każdy z nich ma nadzieję, że nawet gdy będzie miał możliwość wyjścia na, na wolność w związku ze zwolnieniem warunkowym, jego wniosek zostanie odrzucony. Jego wyrok zapadł w dwa tysiące szesnastym roku, więc jeżeli miałby wyjść na wolność, stałoby się to w dwa tysiące trzydziestym szóstym roku. Mężczyzna nie zobaczy, jak dorastają jego dzieci, które po śmierci Natalii pozostały pod opieką jej siostry, starszej siostry Joanny. Syn Natalii i Paula na początku nie wierzył, że jego tata odebrał życie mamie. Nie wierzył w to, że wtedy, gdy widział mamę po raz ostatni i była owinięta w ten koc, to już nie żyła. I dopiero po kilku latach przyznał, że rozumie, że jego tata jest winny i że już teraz wie, co się stało. Wie, że to on pozbawił życia mamy i on był praktycznie tego świadkiem. Dziękuję Wam za wysłuchanie tej tragicznej historii. Dajcie mi koniecznie znać, co Wy o niej myślicie. Zapraszam Was do komentowania. Być może w tym tygodniu usłyszymy się jeszcze raz i to chyba będzie piątek. Tak na dziewięćdziesiąt procent myślę, że tak będzie. Ja do tego czasu zapraszam Was serdecznie do subskrybowania kanału, do pozostawienia komentarza czy lajka, ponieważ zawsze to zwiększa moje zasięgi. Będzie mi bardzo miło, będę Wam bardzo wdzięczna. Trzymajcie się ciepło, mam nadzieję, że do usłyszenia już niebawem. Cześć!